Hej, witam na kanale. Dzisiaj oczywiście ciąg dalszy playbooka. No i krzyżóweczki X L sobie podrapiemy. Żeby nie przedłużać bez zbędnego gadania, no to lecimy, bo jest trochę co drapać. O N. N się nie pojawiło, albo przegapiłam. Nie problem kontrolny, prawdę powiedzą. I kolejne S F. No co jest F? Faktura, no, faktury. Faktury są przeważnie ciężkie, zwłaszcza jak się ma do zapłaty. S F. No, na razie szybko idzie. E D. No i wszystko. Dobrze, idzie sprawnie. Mało się wydrapuje, także o, tu było E. Czyli mamy pierwszy safe. No taki safe to by się przydało otworzyć. J, H. Tu mamy H, tu mamy J. J, H w drugiej nie występuje. To kolejne. G, U.
To wszystko i na kolejny. G, U również występuje. G, U. No, ale tak skromnie. I L. Jest I, jest L. W bonusie. Wszystko. L, I, I L, Iga, Olga. L tu jeszcze. A tu jeszcze było N. Zdarza się. No i kolejne Y C. Y C. Wszystko. Y C. Y. I to wszystko. Kolejne W Z. No, czyli bonusa już nie będziemy. Chociaż N było. To jeszcze jest szansa. W Z. U Z. No, aby trochę pomogło, ale żeby dostać A, to trzeba zasłużyć. W Z. Jeszcze Z. No i ostatnie M R, czyli bonusa nie będzie, trzy dyszki, no ładnie by było. M R, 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 M. Także no tu zostajemy z jednym. Chociaż jakby się drugi gdzieś znalazł, tak też nic nie da. M, R, R. Jeszcze było W. N. Tu jest pierwszy. R. No i wszystko. No nie ma co przedłużać. Nie chcę być inaczej jak pustak. Krzyżówka pierwsza pusta. Lecimy z drugą. U H. H nie dali. Szkoda. Ale mówi się trudno, żyje się dalej. <clears throat> X B. X B. Z B. By to na tyle. X B. Tutaj nawet nie występuje. I V, no piękne, piękne litery nam dają. O, nawet V jest. Wszystko. Drugiej I. No i jedno I. Żeśmy się rozkręcili. W L. L w bonusie. W L i W. Drugie L. Gdzie jest progres? W L W. No i to na tyle. Ciężko ma się rozkręcić ta krzyżóweczka. R, Y, R i Y. Poszukam R, Y, R, R, R.
I tu jeszcze R. Tu jeszcze w raju. W raju to moglibyśmy być, jakby się coś w lotto wygrało. R, Y, R, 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 Y w komplecie. R, Y. Tu jeszcze R. I tu jeszcze jedno. I kolejne Z N. N. Kolejne, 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 kolejne i Z. Z. Niestety nie ma. N, Z. To tu mamy Z, N. No i to było tyle. To kolejne P F. No bonus specjalnie nie ma ochoty się ułożyć. P F. No coś biednie w tej krzyżówce z tymi literkami. P F. No ja nie widzę. P, F, P, P. No i to wszystko. Co my tu mamy? E S. E S. No ale już bonusa tak nie będziemy mieli. Dwóch dyszek nie, nie, nie dla nas. E S. R. G i T nie było. E S. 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 Tu jeszcze E. No i ostatnie O i A i O. A i O. No tu jest E, to mam pierwsze.
O, tu mamy drugie. Z trzecim już jest problem. Z było, no ale T nie było. D też nie było. G nie było. K nie było. No dobrze, tutaj z dwoma. A O. Tu jest pierwsze. No i wychodzi, że pusta. No cóż, zdarza się. Oczywiście pusta. No teraz weźmiemy playbooka. Może coś tutaj się uda. Numer szósty. To lecimy. dwadzieścia jeden, oczko. Bardzo ładna liczba. trzydzieści cztery, jedenaście i dwadzieścia. Co z tego? Będziemy mieli tu trzydzieści trzy obok, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć. Także niestety trzynaście, dwadzieścia siedem, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, osiemnaście. No niestety. Pusta. Tu kolejna. Kolejna też pusta. I to jedziemy z szafirową. Trzy siódemki. Mamy jedną. Również jedna. Tu już są dwie. Jedna. Dwie. Oj, ale tylko dwie. I tutaj na koniec dali jedną. No to kolejna. Dwa takie same symbole. Różne, różne. Różne, różne i różne. Różne i różne.
To jeszcze dwie ostatnie szanse. Tu mamy różne, dwa naszyjniki, dwie korony, dwie podkowy, pojedynczo, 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 o, dwa złota, no i pojedynczo. No to ostatnia szansa. Szukamy perfumu, a mamy lustro i worek. Tu mamy złoto i kufer, korona i perła, szminka i pierścionek. Także jeszcze kula mocy trzydzieści, no bo no już nie ma szansy. Także pustaczek. No, lotto w formie. Wszystko puste. Playbook pusty i dwie krzyżówki puste. Także dziękuję i zapraszam na kolejne filmy. Pozdrawiam.